Cześć! Słuchajcie, dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić moimi najlepszymi książkami biznesowymi i przygotowałem takie top pięć książek moich ulubionych, z których, które uważam za takie, nie wiem czy najważniejsze, ale wyciągnąłem z nich dużo lekcji i polecam innym, jeżeli lubią książki biznesowe. Kolejność jest przypadkowa, ale dobra, nie przedłużajmy. Książka numer jeden. Niestety nie mam w wersji papierowej, mam audiobooka póki co. Getting Things Done, David Allen. Jest to bardzo fajna metoda organizacji swojej pracy. Organizacja dotyczy organizacji wykonywania różnych działań, segregacji, takiego porządku, dzięki któremu jesteśmy w stanie lepiej i efektywniej pracować. Ostatnio właśnie słuchałem tą książkę, jestem nią bardzo, jestem z niej bardzo zadowolony. Sporo rzeczy wcześniej wiedziałem i robiłem po prostu intuicyjnie, ale nie zawsze, a teraz wprowadzam o wiele więcej. Nie będę streszczał tej książki. Jeżeli chcecie, to w opisie będą linki do każdej książki informacyjne. Broń Boże, ja nie mam żadnych korzyści majątkowych z polecania tych książek. Niestety nie jestem taki, wiecie, sławny, żeby mi płacili za to. Po prostu dzielę się tym, co mi się spodobało. I w opisie znajdziecie sobie linki do tych książek, żebyście mogli sobie poczytać czy opinie, czy, czy o czym w ogóle jest ta książka. Ja tutaj raczej tylko takie po prostu zestawienie tych moich najfajniejszych. Może znacie, może w komentarzach napiszcie swoje ulubione. Chyba że się znajdą tutaj. Getting Things Done, David Allen. Polecam. Książka numer dwa. A, Kreatywność na zawołanie. Todd Henry. A w dzisiejszym świecie mm, w sumie bardzo mało ludzi wie, że kreatywność to jest taki mięsień. W sensie go można ćwiczyć normalnie jak brzuch, jak biceps, jak klatkę. Im więcej się go ćwiczy, tym jest bardziej wytrenowany. I kreatywność bardzo się przydaje, zwłaszcza teraz w okresie, powiedzmy, pandemii, gdzie mamy po prostu sporo e, sporo problemów, obostrzeń i tak dalej. Jeżeli mamy wyrobiony ten nawyk kreatywności, ten mięsień wyrobiony, to jesteśmy w stanie sobie poradzić albo wymyślić jakieś inne drogi na to, żeby przetrwać ten okres. I bardzo polecam tą książkę. Ćwi- Generalnie chodzi o to, żeby ćwiczyć, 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 wymyślać pomysły na różne rzeczy, nawet głupie pomysły. Pamiętam, jak na jednym wystąpieniu Marcina Osmana dla młodzieży rzucił pomysł, jak zdobyć komputer. No i różne tam odpowiedzi padały, między innymi też ukraść. Także pomysły mogą być różne i niedorzeczne, ale wiecie, chodzi o to, żeby po prostu ćwiczyć rozwiązywanie problemów. To się naprawdę w życiu przydaje, zwłaszcza w życiu przedsiębiorcy. Także polecam. Kreatywność na zawołanie, Todd Henry. Dobra. Następna książka. Sprzedawaj więcej. Marcin Osman i Kamila Kruk. A jak możecie zobaczyć, mam tutaj bardzo dużo karteczek pozaznaczanych różnych rzeczy. Jest tutaj sto sprawdzonych strategii, jak sprzedawać więcej. To, to jest ogólnie specyficzna książka. Między innymi dlatego, że kosztuje sto dwadzieścia trzy złote, a ma, już Wam mówię, lekko ponad trzysta stron. Także to nie jest jakaś gruba kłoda, ale kosztuje więcej niż standardowe, ale powiem Wam, że ja ją dostałem na święta i jestem z niej mega zadowolony i jeżeli miałbym te wszystkie książki, jeżeli miałbym wybrać jedną książkę z tych wszystkich biznesowych, to myślę, że to by była ta książka. Drugi powód, dlaczego ta książka jest specyficzna, to tutaj w ogóle nie ma fabuły. Tu, tu, są, tu jest sto pomysłów plus bonusy, ale nie powiem Wam jakie, bo one specjalnie są jako bonusy. Jest sto strategii i każd-, każdą strategię, każdy pomysł można czytać osobno, wyciągnąć tylko jedną lekcję i zostawić dalej. Można sobie wybrać, nie wiem, e, pff, Strategia pięćdziesiąt jeden. Twarde domykanie sprzedaży. I po prostu tylko to. Nie trzeba czytać całej książki, tylko wyciągać to, co w danej chwili się najbardziej potrzebuje. A, i to jest mega książka narzędziowa. A, nie wiem, co Wam jeszcze tutaj mogę powiedzieć. Może kategorie, bo książka jest podzielona na kategorie. Strategie bezpośrednie. Jest rozdział o konferencjach i o internecie. I dodatkowo cztery bonusy. Mega, mega, mega polecam. Bardzo fajna książka. Dobra. Następna książka, też Polaka. Skuteczna reklama na Facebooku, Artur Jabłoński. Jeżeli chcecie się reklamować na Facebooku, chcecie używać do tego płatnej reklamy, to ta książka jest zdecydowanie dla Was. W przeciwieństwie do innych książek, miałem okazję czytać chyba dwie związane z marketingiem też o Facebooku. W przeciwieństwie do tamtych, w tej książce nie jest kliknij w, w lewy górny róg, naciśnij ten guzik, ten guzik i gotowe, masz skuteczną reklamę. Nie. Tutaj jest, ta książka jest poświęcona raczej to, co Facebook oferuje w reklamach i żeby zrozumieć, po co, do, do czego służy dany element i jak go można wykorzystać. Tu nie ma recepty, że nie wiem, jak ustawisz na grupę osiemnaście, od osiemnastego roku życia do dwudziestego pierwszego z Gdańska, to wtedy zarobisz tyle i tyle. Nie, tu jest raczej nauka myślenia i wytłumaczenie, jak można użyć i do czego użyć elementy w reklamie facebookowej. Oczywiście są rady, bo Artur się zajmuje, ma agencję reklamową, jeśli dobrze kojarzę, więc on też się dzieli swoimi spostrzeżeniami, swoimi radami, ale tu nie ma właśnie takiego stricte, że kliknij w ten guzik, to będziesz miał tyle zarobków, albo że kliknij ten guzik, a za trzy lata zupełnie się zmieni interfejs reklam Facebooka i książka będzie do niczego. Także polecam, ona jest dwa tysiące dziewiętnasty rok.
A mamy już końcówkę dwudziestego roku i chyba wszystko jest aktualne. Także chcecie się reklamować płatnie na Facebooku, to ta książka. I piąta książka. Bardzo ją lubię. Narzędzia Tytanów, Tim Ferriss. Jest to gruba kłoda. Ile ona ma stron? siedemset sześćdziesiąt siedem stron. I za bardzo nie ma obrazków. Większość to jest tekst. Ta książka jest zbiorem. Tak, właśnie, to, to, to nie jest, to podobnie jak książka Marcina Osmana, to nie jest książka fabularna. Można sobie otworzyć w połowie książki i zacząć czytać narzędzia generała Stanleya McChrystal. McChrystal? Dobra, ciężkie. <laughs> Jeszcze gorsze. Dobra, nieważne. W tej książce jest zbiór różnych strategii, taktyk różnych osób i z różnych dziedzin, nie tylko biznesowe. Ponieważ książka jest podzielona na takie trzy, trzy główne kategorie. Zdrowie, bogactwo i mądrość. Sporo osób kojarzę z innych rzeczy, z internetu, z innych forum czy, czy tak dalej. Nie wiem, czy tobie coś to powie, ale jest tutaj na przykład o Wimie Hofie, The Iceman. The Iceman. Jest Kelly Starrett, autor Sprawny jak Lampart, bądź Sprawny jak Lampart. Jest Arthur, Arthur, Arnold Schwarzenegger w Bogactwie. Jest John Diamond. Kto tutaj z tych? Scott Adams, Paulo Coelho, Amanda Palmer. O, Seth Godin. Właśnie, tej osoby mi brakowało, bo pamiętam, że widziałem. Bardzo, bardzo dużo różnej wiedzy, doświadczenia osób z różnych dziedzin i są też samego Tima Ferrissa różne takie rozdziały nieprofilowane, tak to tutaj się nazywa.
E, przykładowo mój sześcioelementowy zestaw gimnastyczny w plecaku albo e, pięć porannych rytuałów, które pomagają mi dobrze przeżyć dzień. E, albo moje ulubione ćwiczenia, ćwiczenie myślowe, opanowywanie lęku. Albo osiem sposobów radzenia sobie z nienawistnikami. Mega fajna książka. Jak e, lubicie sobie czytać doświadczenia różnych osób i wyciągać, wiecie, takie perełki, takie mięso, to ta książka będzie w sam raz, bo tutaj praktycznie same są te takie najbardziej wartościowe lekcje od tych osób. Polecam. I jako bonus powiem Wam, że piszę swoją książkę. Będzie to książka biznesowa, ale nie tylko. Główna, główna grupa docelowa to będą masażyści, zwłaszcza ci e, młodzi z małym stażem, albo ci, co dopiero chcą zacząć e, działać na swoim. Czyli nie chcą pracować dla kogoś, tylko chcą założyć firmę. I ta książka ukaże się w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Już ją zacząłem pisać, jeszcze nie mam tytułu, nie mam okładki, wiem, że są chętni. Um, I trwają też rozmowy. Um, być może pewna prawniczka mi pomoże w napisaniu, ale na razie nic nie mówię, bo jeszcze to nie jest pewne. To taka ciekawostka. Dobra. W opisie macie linki do tych, do tych książek, tytuły autorów i co? I dzielcie się w komentarzach swoimi ulubionymi takimi książkami związanymi z biznesem. A, a ja w następnym filmiku mm, postaram się zrobić taki zestaw książek dla masażystów. Typowo takie związane z masażami albo po prostu z naszym zawodem, nie biznesowe. Dobra. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, dawajcie swoje książki. Uwielbiam książki, kupuję kilka, chciałem powiedzieć kilkanaście, ale sobie uświadomiłem, że w zeszłym tygodniu kupiłem dziewięć audiobooków, więc już ich chyba będzie kilkadziesiąt, kilkadziesiąt rocznie. A, więc dawajcie, dawajcie, dawajcie. I jak nie subskrybujecie, to subskrybujcie, bo wiecie, wtedy nie, omin- nie ominą Was takie perełki jak te książki. Jeżeli Wam się spodoba, to może będę takie bardziej rozszerzone jakieś recenzje książek albo lekcje z danej książki wypi- e, nagrywał. Sami ocenicie.
A, i dzwoneczek do subskrypcji. Koniecznie. Dobra, nie przedłużam. Cześć, trzymajcie się. Cześć.